Były dni Baligrodu i wtedy akurat w tym dniu co się stało? Jakiś był <laughs> znak, cerkiew się wali. Jedni nawet twierdzili, że Baligród się bawi, a cerkiew się wali. Gdyby nie było tego mordu naprawdę wtedy, to ja podejrzewam, tu by było spokojnie. Bo naprawdę z tymi Ukraińcami żyli w zgodzie. I to nagle brat brata, można powiedzieć. Tego się nigdy nie mówiło, nie przekazywało się. Ja jestem święcie przekonany, że moje dzieci o tym nie wiedzą.
Dla mnie słowo rodzina banderowska nie jest tym samym, co rozumienie tych dwóch słów ze strony polskiej. Bo dla mnie rodzina banderowska to jest ta rodzina, która rozumiała i oczekiwała niezależności narodu ukraińskiego. Bo tak jak Armia Krajowa dla Polaków, tak jednak ukraińska powstańcza armia przynajmniej w początku swoich dziejów właśnie była tą częścią narodu ukraińskiego, która zdobyła się na walkę o niepodległość. Oczywiście można dyskutować o zakończeniu tego wszystkiego i w moim odczuciu też jakoś była to droga donikąd. Jak pan uważa, czy myśmy się podzielili, czy ktoś nas właśnie podzielił? W kontekście tej cerkwi baligrodzkiej, przed którą stoi pomnik, że zostały zamordowane 40, bo inaczej no, nie można powiedzieć, bo fakt jest faktem, nie będziemy nic tu upiększać, ale taki fakt tutaj był.
Z mojej rodziny wymordowali 6 mężczyzn, prawda? Ja byłem obecny, <laughs> jak to było, bo sam uciekałem. No i co? Ja mam się dzisiaj chwalić tym? Było, minęło.
Stając na mogile niedaleko mojej miejscowości w Zawadce Rymanowskiej, gdzie z rąk z kolei Wojska Polskiego zginęło, z tego co wiem, ponad 60 osób, gdzie mi się często kręciła łza w oku. Mogę powiedzieć to z pełną odpowiedzialnością, że gdyby stanął koło mnie Polak, który powiedział, że tu zginął jego ojciec czy jego matka z rąk ukraińskich i widziałbym jego łzy w jego oczach, podejrzewam, że mi by się też łza w oku zakręciła.
Ale jak ja przychodzę na Wszystkich Świętych i stoję sobie w swojej rodziny, to ja nie mówię dziecku, on został zamordowany, on jest tu pochowany. Więc nie będę specjalnie jączył i pokazywał palcem, że tam stoi ten, który mógł mordować, czy jego rodzina mogła mordować. To nie, to tego nie, my chcemy to jednak nie ruszać te rany.
Jest tu na pewno kwestia, przynajmniej przez dwa pokolenia w Polsce wychowywania nas na lekturze Ogniu w Bieszczadach czy Ogniomistrza Kalenia, które no siłą faktu, nie tylko w Polakach, ale i w Ukraińcach wytworzyły jakąś mniejszą wartość tego narodu, tych ludzi. I w jakimś sensie no też się nie dziwię, że do dzisiejszego dnia niektórzy powiedzą tak, no tak, moi rodzice są Ukraińcami, czy byli Ukraińcami, ale ja się Ukraińcem nie czuję.
Żyją w zgodzie, odwiedzają się, są to rodziny mieszane, gdzie na przykład ojciec był Ukrainiec, matka Polka, dzieci były chrzczone matki w kościele, synowie ojca w cerkwi. No i w tej chwili to te rodziny, tak jakby ich nie było tego podziału, no ale jeżeli to się ruszy te rany, to zaczną wychodzić.
Jeżeli wchodzi kapłan do świątyni i widzi zniszczony ikonostas bez ikon, a na środku dużo pojedynczych belek z chóru, to na pewno jawi się pytanie, skoro jestem kapłanem tego obrządku, tej cerkwi, to czy nie powinno być dla mnie wyzwaniem uratować? I wtedy jakoś myśli płyną do Ducha Świętego, no Duchu Święty, przyjdź, pomóż w tym.
Kto tu będzie chodził wreszcie? Z tych takich rdzennych Rusinów czy Ukraińców, jak to niektórzy mówią, no nie ma tutaj. Część została wysiedlona, część wróciła, no ale jeżeli chcą, proszę bardzo, niech sobie to remontują.
Może dlatego, że zostałem wychowany w rodzinie głęboko religijnej. Jakoś dane mi było dosyć wcześnie zrozumieć problem przebaczenia i chęci zmiany poglądów i u siebie, bo też nie byłem wolny od nienawiści czy chęci nawet zemsty w wcześniejszych latach. Ale z czasem, poznając historię, lepiej historię narodu polskiego, ukraińskiego, a przede wszystkim potrzebę realizacji nauki Kościoła w swoim życiu. Gdzieś te lody we mnie osobiście też topniały i chociażby, że niektóre cerkwie zaczęły jednak być remontowane. Są to fakty, które świadczą o zmianie myślenia wielu ludzi w Polsce.
Już po emisji reportażu okazało się, że niszczejąca przez lata baligrodzka cerkiew może być jednak uratowana. Jej zabezpieczeniem zajęły się władze tutejszej gminy, służby konserwatorskie i osoby prywatne. Kiedy niedawno do Krakowa dotarła do nas wiadomość, że w remontowanej świątyni odbędzie się pierwsza od wielu lat msza święta, postanowiliśmy być na niej z kamerą filmową. Niestety blokady drogowe spowodowały, że do Baligrodu dotarliśmy już po wydarzeniu, które, jak się okazało, zmieniło serca dawnych i dzisiejszych mieszkańców. Opowiada o tym nasze filmowe postscriptum.
Serdecznie witam wszystkich, którzy przyszli się w te mury. Niech Duch Święty, którego dzisiaj osobliwie przyzywamy, napełnia nasze serca i pozwala nam jaśniej i lepiej patrzeć w przyszłość, która, sądzę, na pewno lepsza przed nami, jak były to czasy kiedyś minione.
No, przyszłem zobaczyć, co to, jak to w ogóle wygląda. Bo tak pierwszy raz. No, wszyscy w ogóle, no prawie wszyscy tu byli, nie? Tak zobaczyć. No ale języku nie znam. To jakoś, nie wiem, po ukraińsku czy po jakimś, nie wiem.
Przecież ojciec mój tu był chrzczony, nie? Przecież tu był tu w cerkwi.
W 47 jak nas wysiedlili, tak aż dziś.
Tak to stało, tak jak
Tak aż dzisiaj.
Після цього всього, то перше богослуження, перша мша. Так, сьогодні, так.
Nasze dzieci już są Polacy. No i co będziemy? Moja córka mężatka, ale ona po ukraińsku słowa nie mówi.
Bali się może to, co dawniej było, wie pan. To, co dawniej było.
Pamiętasz, jak strzelali koło kościoła?
No, no, to was tu nie było.
Nie, no i kurcza mać, panie, no nie mogę gadać.
No nie było cię, no. Wyście byli na zachodzie, koło Nysy, koło Nysy.
Jestem już zdenerwowany. Jesteś, ty jesteś, proszę ciebie, absolutnie jesteś.
A tu właśnie ksiądz. Właśnie proboszcz, ukraiński ksiądz przerwał nabożeństwo, poszedł tam, skrzyżował się krzyżem stanął na drzwiach, jak wyciągali z nabożeństwa ze sumy Polaków banderowcy. On się skrzyżował, strzelajcie Polaków, strzelajcie mnie. No i oni przerwali.
To ciebie, mnie nie było tu, to ja ci teraz powiem dokładnie, dokładnie, bo ty tylko tak gadasz, po ukraińsku gadasz, ja po ukraińsku nie umiem gadać.
Teraz Paszkiewicza, no. Co Boga, ja po ukraińsku umiem, bo ja umiem.
Ten czas
Ja mogę po niemiecku gadać, po ukraińsku wszystko, wiesz.
nabożeństwo się tu skończyło i ksiądz poszedł na dół.
No.
Poszli banderowcy i chcieli wejść do kościoła, bo ja nie umiem po ukraińsku, bo nie umiem.
A czego ty nie umiesz po ukraińsku? A czego nie umiesz? A tu Ukraińców, a tam było tu w Baligrodzie więcej Ukraińców jak Polaków. 60% było Żydów w Baligrodzie. 60% Żydów, 30% Ukraińców, a 20% tylko Polaków było.
Ja nie był Ukraińcem i nie jestem do dzisiaj.
20%.
No to ty za nimi jesteś, no to ty jesteś za nimi, no to za nimi, no to za nimi, no.
Ja jestem za Ukraińcami, oczywiście.
To w ten czas proszę ja was, do kościoła weszedł, tak jest, i wstał ksiądz
No. O, a tu jest starszy go. Ja u nich się wychował, waszym z nim. O.
i ksiądz wstał i powiedział, nie puszczę was tu, bo oni chcieli w kościele mordować.
Ja widziałem.
A ksiądz powiedział, to jest świątynia, to was nie puszczę.
Мир вам! Сказавши це, він показав їм руки і ноги, і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас.
To trzeba przepraszać, no, że tak się stało, no, że wyciągali z kościoła, strzelali, bo tak było, no. A to ja wiem, jaka to poruta była. Między ludźmi, no, nienawiść.
Niemieccy oficerowie uciekali, buntowali naród i Ukraińcom obiecali, że będzie Ukraina, że będzie Ukraina. No, i że będzie Ukraina i dlatego trzeba było niszczyć Polaków. Ale przecież Polacy też nie byli, i wojsko też nie było, bo też Ukraińców rozstrzeliwało i tak dalej. No. Tylko jedna rzecz, że Ukraińcy w bestialski sposób to robili, w bestialski sposób.
Nienawiść, jaka nie może być więcej głupotą, panie. Gdzie można jedno drugiego żnąć, jedno drugiego bić i tak dalej.
За мир всього і добрий стан, святи Божої церкви з'єднання всіх, Господеві помолімся. О Божих народ нас забрання за все військо, Господеві помолімся.
Dzisiaj dobrze jest to nabożeństwo, że jest pojednanie, że za to poszli nam tutaj, to pasuje, że poszli tutaj, oddali hołd pomordowanym i ma być pojednanie.
Żyjemy tu praktycznie w zgodzie, nie ma waśni na tle narodowościowym czy innym, niemniej jakiś ten ból został. To wspomnienie po tragedii, która wydarzyła się kilkadziesiąt lat temu. Są tutaj rodziny tych zmarłych i w związku z tym jest to na pewno bardzo ważne dla tych wszystkich ludzi, że właśnie ksiądz kapelan Miron w imieniu społeczności tej ukraińskiej przeprosił te rodziny i zawierzając po prostu Duchowi Świętemu, no, przewidział to pojednanie i chce, dąży do tego.
Nazwiska Polaków pomordowanych przez bandy UPA. Ukraińska Powstańcza Armia, no to może to by bardziej było adekwatne, nie? A jak słowo banda, no bo oni mieli swoją nazwę, no ale wie pan, postępowanie ich takie było, że można było i to i przylepić.
Było dla nas pewnym, ale nie dla wszystkich poniżeniem, że trzeba było podchodzić do niego.
Я вважаю, то, що там написано, що люди загинули від українських банд, То, що було в роки війни, ми розуміємо, що були різні сторони, і ті були неправі, були випадки, і ті. Але оті слова підкреслюють ще ненависть. Я вважаю, що ті слова треба поміняти.
Powinien być inny pomnik ze względu na to, że są ofiary i z drugiej strony, z naszej. I naszym ofiarom też pomnik się należy.
Jak co, proszę pana, jest człowiek, ma ambicje, ma совість, tak, to nic nie szkodzi przeprosić, nic nie szkodzi. Co to jest?
Warunkiem odpuszczenia grzechów jest jednak szczere przyznanie się do nich, prawdziwy żal za grzechy, postanowienie poprawy i gotowość zadośćuczynienia. I albo do tego dorośniemy, zgodnie z nauką Jana Pawła, albo dalej będziemy mówić nie, moje jest lepsze od twojego, twoje jest gorsze od mojego.
Ten gest, co dzisiaj był, no to coś wspaniałego. Ja jestem Polakiem, ale byłem wzruszony. To, że kwiaty, delegacja z Ukrainy przyjechała, były te modlitwy i pieśni, to wszystko, no i wzruszające to dla mnie było, bardzo wzruszające. Pomimo to, że jestem Polakiem i znam trochę tą historię, ale taki gest to o czymś świadczy.
Тут були люди, які приїхали з України, і були місцеві українці, які живуть на території Польщі. Я думаю, що вони віддали шану людям, які стали жертвами війни. От, але я думаю, що так само могли би і піднести квіти і людям, які загинули, стали жертвами війни, не тільки поляки, а й українці.
Niełatwo jest iść właśnie pod pomnik, ale naprawdę jest dobrze przeżywać sprawy, które są czasami trudne do przejścia, ale jakże lekko się robi w sercu, kiedy się ich przejdzie. Kiedy się czuje, że dołożyło się cegiełkę do tego, żeby rany zostały zabliźnione.
Ten dzień zesłania Ducha Świętego w obrządku grecko-katolickim no na pewno zostanie długo, długo w pamięci. Otrzymałem w tej chwili do przechowania podarowaną przez Sambora ikonę Matki Boskiej do przechowania, dlatego że cerkiew jest jeszcze w remoncie. No w chwili obecnej nie możemy zezwolić na jej użytkowanie, tym bardziej, że prace remontowe niedługo się rozpoczną, a chcielibyśmy, żeby no, też jak najszybciej się ukończyły i żeby ta cerkiew była też symbolem pojednania.
На всю землю вийшло вістування їх, і до кінця вселенної глаголи їх. Молитвами